Skrill, drop it hard.
Witajcie, dzisiaj zagramy sobie w Singularity, kolejny odcinek z tej gry. Mm. Więc bez zbędnego gadania zaczynamy. Zakładam moje hełmofony Philipsowe i idziemy z koksem. sześć C, dyrektywa sześć C. Co to jest dyrektywa sześć C? Tu kolega leży. Aha, pod Q mamy, bo już sobie prawie, prawie że sobie zapomniałem. Da się to otworzyć? Nie da się. Mogę coś tu postarzeć? Nie, nie mogę, ale szybko zmienia broń. Pum! Rex Flex jest deluxe. Ja spróbuję tutaj moją mimiką twarzy coś podziałać na tym ekranie, ale wątpię, żeby się coś podziałało. Tam jest moja kamera. Muszę to wyłączyć, bo będę na to zerkał. O. Nie maksymalne, tylko wyłącz. Dziękuję bardzo. Telefon get out. I możemy grać dalej. Dobra. Pewnie mamy iść na górę, znałem żywota. Aha. Gdzieś tak mniej więcej tu. Yy, czy tu? Gdzieś tu będzie widać mój ryj. Także to będzie pierwszy odcinek z moim ryjem w roli głównej. Dobra, tam jest jakaś skrzyneczka, więc idę po nią. Otwórz. Aha, R M się, R M się otwiera. O kurwa, co to jest? Fiolka E dziewięćdziesiąt dziewięć. A co to daje? Nie wiem.
Zamknij się i stań razem z innymi. Nie, nikt mnie nie uciszy.
Wow, co ja z mu zrobiłem? Aż zniknął, nie. Spadł na dół, czy kicior? Aha, go chyba postarzyłem, coś tak czuję w kościach. O, wy skubańce. Pą, pą. O ty, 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 pą. Ja już jestem grzeczny, grzeczny jestem, spierdalać. Umierać, skurwysyny, pą, pą. Lewy alt. Wciskam lewy alt i chyba umrę znów. Nie poszło. Jakże chciał. Ale ciort. Spróbujemy jeszcze raz. Dobra. Weź mnie, gro, nie wpieniaj. No, ile będę patrzył na ten ekran czarny? Loading. One more time.
Zamknij się i Stań razem z innymi.
Aha, tylko strzelbę i pistolet. Nie wiem, gdzie reszta. Wybaczcie za ciszę. Podniecam się tym wszystkim. To se ja. A ty gdzie? Strzelat! Tak je. Po. Po. No umieraj, stary. O kurwa. Umieraj, odpadła mu noga? Odejdź, eee, gdzie, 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 gdzie? Jak się kurwa ryją na twarz, zboczeńce pierdolone. Potęga E dziewięćdziesiąt dziewięć jest znacznie większa niż mi się wydawało. Dziś doszło do wypadku, nastąpił wybuch prototypu U M C. Problem... O kurwa, co ty masz? Dobrze widzę, że tamten bez ręki się czołga. Dajcie notatkę do końca prze... To jest kurwa jakiś żart. Czy już naprawdę jestem takim lamusem? Dobra, muszę łyknąć wody.
Laboratorium zostaje zamknięte ze względów bezpieczeństwa. Cały personel ma natychmiast opuścić ośrodek.
No dobra, fajnie i w ogóle. Ale coś mi tu yy, nie gra.
Zamknij się i stań razem z innymi. Nie! Nikt mnie nie uciszy.
No i kilku chłopaków mamy z głowy. A nie, to jest, to jest dobry facet, ten jest zły. Pum! Pum! Ja cię kurwa ubiję, ty pedale. Nie macie żadnej broni? Idę tu do chłopaków. Tu chyba się czuję najbezpieczniej. Chodź tu. Pum! Uuuuhuhuhu! Ale fontanna. E, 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 nie kozacz. Ja cię kurwa zaraz ubiorę. Dobra, to później, później. A przyjdzie tu jeszcze jakiś? No chodź, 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 następny.
To było akurat bardzo mądre posunięcie, zniszczyć obraz. No, gdzieś tu kurwa jesteś. Pum, pum, o kurwa, to jest ten z tą tarczą. Spierdalam. Tobie zrobię... No chodźcie tu, chodź, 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 pum, pum, w plecy, pum. A ja mogę z tą tarczę wziąć, czy nie? Nie, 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 nie umieraj, nie umieraj. Ale ty za to mógłbyś. Mogę to wziąć? Kurde, nie mogę, szkoda. Wstań. Dobra, technologia E dziewięćdziesiąt dziewięć, idziemy dalej. Kurde, jaki tu rozpierdol dzisiaj jest, to jest po prostu niepojęte. Mogę to wcisnąć? Jest, użyj. Cały czas mi się myli R z E. Coś zepsułem, tylko nie wiem co. O kurwa. Wszystko żem zestarzył, tak? Ale czadzik. Nie macie panowie jakiejś broni? Amunicję macie, a broń nie macie. O, co? Aha, no ale nie mam Walkirii, cholera. Gdzieś zgubiłem. Znaczy się nie tyle zgubiłem, co przepierdoliłem, yy, nie znalazłem.
Nie, nie pozwolę.
Nie pamiętam, żebym prosił cię o zgodę.
Wow.
U M C?
Widzieliście to?
Skąd? Ocaliłeś mi życie. Masz U M C i amerykański mundur.
I amerykańską strzelbę.
Musiało dojść do jakiejś potwornej pomyłki. Chodź ze mną, potrzebuję moich notatek. Ha. Ludzie de Michel!
Ale... O, pfu, hu, hu, stary, co ci się stało? Miałem mówić właśnie, że ragdole są dojebane. <laughs> O shit. Wchłonęły go schody. Bateria U M C. Poziom twojej energii E dziewięćdziesiąt dziewięć powoli się odnawia. Jeśli chcesz szybko uzupełnić utraconą energię, użyj U M C baterii. Są one używane automatycznie, gdy brakuje ci energii. A jeśli chcesz skorzystać z niej... A chcesz sko- Aha, no spoko, fajnie. Tu jest dużo ciekawych rzeczy.
Jest ich dwóch.
Daj to.
Czy możesz się ich pozbyć?
Jasne, że mogę. Fajny patent, bo w nowym świecie, znaczy się w, w teraźniejszym, w dwa tysiące dziesiątym roku, z tego co pamiętam, mm, apteczki inaczej wyglądają.
Się chłopak skaszanił. Chodź tu. Aha, teraz będziesz mi przesyłał z powrotem.
Wiedziałem, że Demiczew będzie zdenerwowany naszą odmową współpracy. Jednak nie sądziłem, że posunie się tak daleko. Proszę, kapitanie Renko. W pobliżu jest kolejne laboratorium. Proszę mnie tam zabrać.
Skąd wiesz, jak się nazywam?
Tylko wezmę moje notatki. Cholera, nie mogę otworzyć. U M C pozwala na manipulację wiekiem obiektów, umożliwiając ich odmładzanie lub postarzanie.
No, to już wiem.
Nawet sejf może ulec zepsuciu wraz z upływem czasu. Zaczyna nam brakować czasu. Proszę postarzyć sejf przy pomocy U M C.
Dobra, dobra. O, widzisz, stary, takie pukawki to mi się podobają.
Proszę to wziąć. To prototypowa broń E dziewięćdziesiąt dziewięć może być niestabilna, jednak pomoże nam w wyrównaniu szans.
Dobra. Seeker, naciśnij i przytrzymaj prawy przycisk myszy, aby sterować lotem naładowanego pocisku. Ten karabin strzela, strzela pociskami z E dziewięćdziesiąt dziewięć, które wypływ, wypluwają, wy, wypływają na czas i mogą być nakierowywane przez strzelającego.
Ludzie Demiczewa!
No, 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 zbierz to, zbierz, zbierz, zbierz. Holy shit. Z chłopaków niewiele zostaje, tylko tyle wam powiem. Umieraj, kurwa. Ło, granat! Za bardzo się z wami bawię, chłopaki. Zbierzmy to. I załatwmy tego palanta. Czemu to wybucha od razu? Aha, muszę trzymać chyba prawy przycisk myszy, coś tak czuję. O wow. Ale czad, ale czad. Ta ra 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 ra. Ho, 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 ho! Tak jest. Jest tu jeszcze jakiś koleżka? A ty.
Bejcie jego, ja cię kurwa zaraz ubiję, ty. Patafianie, gdzieś ty jest. Tu jak jeden sadzi, co za tępy ciul. Ale amunicji mu nie szkoda najwyraźniej. Pą. Nie, no to jest rewelacja. To jest coś podobnego widziałem, pamiętam w tym. Dobra, zmienimy broń. Z, w, w Bulletstormie identyczna akcja była. Identyczny patent. Dobra, idziemy tędy, tak? A tam ci się... Aha, o tam... Nie, no tu, dobrze. Aha, te szyby są kuloodporne. W sumie bardzo fajnie. O kurwa, przyszedł tu jeden ze mną. Po coś tu przylazł pedale. Gdzie ja mam broń Walkirię? Dajcie mi Walkirię. Ja już sobie z wami poradzę. Pum! No chodź tu, chodź tu. Odejdź! No jaki ciul!
Poczułem przyrody zew, maluchem przed siebie gnam. W sumie trochę śpieszno mi, więc na skróty ruszam tam, gdzie w mokradłach grasuje ta bestia straszliwa, co pożera miastowych, Jorzin się nazywa. Jorzin z Bazin, pełznie przez moczary, Jorzin z Bazin, znów szuka ofiary. Jorzin z Bazin, już ostrzy się.